Szczerze mówiąc, y, nie mam takiej jednej marki, która podoba mi się najbardziej. Podoba mi się jakiś y, gadżet i po prostu bardzo chciałabym go mieć i wówczas robię wszystko, żeby, tak, żeby to się udało. To nie, nie, nie są to, to tanie rzeczy, więc nie ukrywajmy, no. Trzeba zagrać parę koncertów. <laughs> Ym, no.
A torebka Chanel była właśnie czymś takim, takim, wiesz, punkcikiem, który musiałaś mieć koniecznie? Wiesz, zachorowałaś?
Tak, bardzo mi się spodobała. No to jest straszne, no to jest straszne, co mam powiedzieć? To jest próżne, to jest głupie, no to mają wszystkie baby. Niczym się nie różnię.
Ale to fajnie jest z tym, co? Ja wiem.
Tak, szczególnie, że założę ją dwa razy i to that's it.
No dobrze, słuchaj, y, to co, ja cię chyba już puszczę.
Ale ja chętnie sprzedam. Tak za rok.
No właśnie, za rok, ale wiesz, że to jest inwestycja.
Tak, wielka wyprzedaż. Słucham?
Bo to jest inwestycja, wiesz, ty masz tam dożywotnią gwarancję.
Tak, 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 wiem, fanki, które właśnie kultywują tutaj e, ideę posiadania torebek e, Chanel bądź innych z wyższych półek, właśnie też uważają, że to jest inwestycja i później można ją gdzieś tam właśnie odsprzedać, coś tam. Ja się na tym kompletnie nie znam, e, ale muszę chyba zasięgnąć języka, bo rzeczywiście te torebki się marnują u mnie na tych półkach.
Słuchaj, to do kolejnych, kolejne pokolenia dostaną.
Tak, dokładnie, te młodsze, te piosenkarki, wiesz, o których rozmawiałyśmy.
W życiu bym się nie, od...
Fanka, fanka, dawaj.
nie oddałabyś im. Gdzie torebkę Chanel oddać tak po prostu? Piosenkarce jakiejś.
Po prostu nie, ale wiesz, y, na zasadzie, o zobacz, ptaszek.